To tak wygląda kamerzysta, co? Cześć, witajcie, jestem Krusejd, dziś jesteśmy sobie na ProStormie i w dzisiejszym odcinku będziemy sprawdzać sobie cheatów graczy, którzy po prostu są podejrzani. W tym odcinku do wygrania macie dwa paysafe karty po 20 zł. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Po pierwsze, stawiasz łapkę w górę pod tym filmem, piszesz komentarz, hashtag pinion i po prostu subskrybujesz mój kanał i kanał, który teraz wyskakuje o prawym górnym rogu. Tepnijmy się może jakieś pierwsze osoby na literę K, TPK. Mamy tutaj kamerzysta, <laughs> Kazm i Kubik. Dobra, patrz, mam Vanisha, mam Vanisha. Tepnijmy tego się kamerzysty na samym What the? Co tu się dzieje? Czemu on tak dziwnie skacze? Teraz coś kraftuje. Dobra, poobserwuję go. Mogę mieć jakiegoś laga albo nie wiem, jakiś Czemu on tak szybko biega? Ej, nie! Dobra, on jest tego nieczysty. Kamerzysta, stój! Rączki do góry. Kamerzysta, halo, halo. Nie bij mnie, nie, bez bicia, nie, nie bij mnie. A czemu to zabił mnie? Ej! MSG kamerzysta, przyznaje się do cheatów? Nie zabijaj mnie. Dobra, mam nadzieję, że mi odpisze na MSG. Napisał mi, zabiję cię. Zapraszam na TS3 ts.prostorm.eu. Zobaczymy, czy ogólnie na tego TeamSpeaka wejdzie. Ja jestem już aktualnie na TeamSpeaku przygotowany, więc po prostu zobaczymy. Mam tylko face'a, dobra. Podaj FB. No, pisze, że nie ma hitów, jest otwarte. Dobra, to mam do czynienia z jakimś młodszą osobą. Piszemy, że podał Facebooka, to od razu go zaprosimy sobie. Coś czuję, że będzie no troszeczkę niezręcznie dla mnie, bo na Facebooku kamerkę da się odpalić. No chyba, że jest hakerem Bonso i jakimś tam podmontował sobie, że jakiś ekran udostępni. Mam 10 <laughs> lat, dobra. Okej, podaj FB. No niech podam do Facebooka, jak niby ma te 10 lat. Kamerzysta Kruszwila, no też nie chce mi się, jak ma 10 lat. No dobra, mamy tu już ekran. Wejdźmy sobie teraz na szybkości na przeglądarkę. Piszmy sobie link do tego profilu i dobra. Kamerzysta Kruszwila, co on tu wstawiał? <laughs> Czemu w profilówce ma bogactwo nacjonalne w kropie pobierniczarz? Zdjęcie w Gucci, no dobra, jakąś Anetę Kwiatkowską ma, ej. Jaka fajna. Dobra, nie, to nie o to chodzi. Marek, kocham cię. Dobra, dodajmy go. Hej, tutaj właściciel serwera. Dodaj mnie do znaj. Akceptuj. Sprawdźmy, czy w ogóle nie lognął. Dobra, TP kamerzysta. Okej, ma no knoka jeszcze. Dobra, pobawimy się z nim. O, zaakceptował nas, więc jest fajnie. Co on dostaje? Kruszwil, ty mój karny. <laughs> Co? Cześć, jestem kamerzysta. Okej. Dobra, zadzwonimy to do niego. Dobra, dzwonimy teraz do niego. Mam nadzieję, że to nie będzie jakaś bardzo dziwna rozmowa, bo niby 9 lat ma. Dobra, a głośny jest. Czy odbierze? Powinien, dobra, bo sprawdzany w sumie jest. No hej, kamerzysta Kruszwila. W sumie wiem, że to nie jesteś ty tak czy siak prawdziwy. Czemu ty chcesz, żebym kamerkę odpalił? Czemu ty kamerkę... Czemu ty masz worek jakiś na głowie? Włącz kamerkę jeszcze raz.
Cześć, jestem kamerzysta.
Patrz.
Teraz rozmawiamy, bo jesteś prezent na serwerze, bo używałeś nielegalnych wspomagaczy prawdopodobnie i teraz chciałbym, żeby to wykryć, czy je masz, więc proszę, żebyś pokazał mi teraz swój monitor.
Znaczy ja mam teraz ten, ja nie mogę, bo ja mam generalnie kamerkę wbudowaną w laptopa.
No, to weź na chwilę tak laptopa, jakbyś przymknij leciutko, no, jak masz laptopa.
Mogę ci klawiaturę pokazać że od laptopa, to czekaj, to tak o.
No, to pokaż. Ale jak ty klawiaturę z laptopa wyjąłeś?
Czemu się ze mnie śmiejesz? Znasz Lorda Kruszwila?
<laughs> No z nami, co, ale ty masz jakiś worek.
No ale to jest...
Ale zacznijmy od tego, ty nie jesteś kamerzystą żadnym i czemu ty masz ich na serwerze kamerzysta przy 3, gdzie jest błąd ortograficzny?
No bo mi Kruszwil zły kupił, złe konto kupił, no. Zły nick mi zarejestrował.
No, <laughs> niech ci będzie, dobra, masz mi pokazać po prostu Minecrafta, bo musicie sprawdzić.
No ja nie mogę pokazać Minecrafta.
No to banan dostaniesz na brak współpracy.
Bo to jest tajne, bo nie mogę ci pokazać moich plików, bo tutaj trzymam wszystkie rzeczy z Kruszwilem na dysku, więc wiesz.
No, ale ty wiesz, że dostaniesz bana na wszystkie serwery w Minecrafcie, jak to mi pokażesz?
Jak na wszystkie serwery?
No, na wszystkie.
Przecież ty nie możesz, przecież ty nie możesz.
No, <laughs> uwierz mi, że mogę, mam takie możliwości. Albo możemy zrobić tak.
A znasz Lorda Kruszwila?
<laughs> No, z nami, co z tego?
No to ja mogę sobie wykupić nawet Minecrafta.
<laughs> Znaczy, nie wykupisz Minecrafta, zacznijmy od tego, bo...
Nie znasz. No dobra, przesadziłem, ale no nie no, jakby chciał Marek, to normalnie by kupił.
<laughs> No chciałoby się. Dobra, możemy zrobić takie coś. Zdejmiesz ten worek z głowy i nie dostaniesz bana i dam ci admina.
Co, jeszcze raz.
Patrz, zdejmiesz worek z głowy, pokażesz się, a ja dam ci admina.
Jak? Nie, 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 to jest niemożliwe, słuchaj.
No dobra, to bana dostaniesz za chwilę.
Nie, nie mogę dostać bana.
No, dostaniesz sobie za chwilkę, no.
Nie, nie mogę.
<laughs> No właśnie, że możesz. Patrz, zaraz to właśnie już będę robił, czekaj.
No ale nie rozumiesz, że ja nie mogę pokazać mojej twarzy? Nie rozumiesz, że to jest przyklejone? Ja naprawdę nie mogę. Nie widzisz? Patrz.
No, wmawiaj sobie, wmawiaj dalej.
Patrz, wstanę ci i patrz, widzisz mnie profilem? Nie mogę.
Nie widzę, czekaj.
Naprawdę, ja nie wiem, czy oglądałeś filmy Marka Kruszwila, ale naprawdę ja tak, jak tak, naprawdę tylko jestem.
Patrz, złap ręką za worek i pociągnij z całej siły w górę.
Ale nie czaisz, że to jest moja twarz? To nie jest worek.
No to jest worek, który wyciągnąłeś, nie wiem, psu chyba z jelit.
Nie rozumiesz, że...
No, ściągnij po prostu ten worek, albo dostaniesz bana. Decyzja zależy od ciebie. Dostaniesz bana na wszystkich serwerach, albo po prostu ściągniesz ten worek na chwilę.
Nie, ty sobie żartujesz, ja zaraz zadzwonię po Marka.
Nie, nie żartuję.
Wiesz, że ja mogę zadzwonić do Marka, widzisz ten telefon?
No, widzę i co to zmienia?
Widzisz ten telefon?
Ale co Marek niby...
Wiesz, co mogę zrobić nim?
No, co możesz mi zrobić?
Mogę zadzwonić do Marka. Wiesz, gdzie jest Marek?
<laughs> No nie wiem, gdzie jest Marek.
Na dole, bo ja jestem na górze. Na dole jest, mogę nawet wykrzyczeć, zawołać go.
No to wołaj Marka wtedy, jaki mądry jesteś.
Ale on teraz śpi, odpoczywa, a jak mu przerwę odpoczynek, to mi obniży pensję, więc raczej nie chcę się w to bawić. Masz szczęście.
Dobra, masz ostatnią decyzję. Zdejmujesz tą maskę, albo dostaniesz bana. Nie będę z tobą się targował.
Ale ja nie,
Dobra, nie kłóć się ze mną, bo dobra, wchodzę do Minecrafta teraz i dostajesz na niej bana.
ale ja nie mogę pokazać mojej twarzy, nie rozumiesz tego?
Dobra, ja za chwilę zaloguję się.
Czekaj, no to patrz, no pokażę ci, widzisz, to jestem ja, patrz. Widzisz?
No.
Nawet nie mogę, patrz, no.
No możesz normalnie.
Nie mogę, widzisz?
No możesz, właśnie widziałem. Jeszcze raz tak pociągnij. Czemu masz na worku napis Gucci przez 3?
Nie mogę.
<laughs> Czemu?
Nieprawda.
<laughs> No właśnie to jest prawda. Jest podróbką jakiegoś Kruszwila. Zdejmij to teraz.
Nie, nie.
Dobra, mam to gdzieś, zostawisz tę chwilę do mnie bana.
Dobra, dobra, ale czekaj, weź mi obiecaj, że nie nagrywasz tego.
No nie nagrywam tego, czemu ja bym to niby nagrywać? Tylko chcę sprawdzić chciałem.
Bo nie wiem, czy wiesz, ale czekaj, bo Marek, żeby nie usłyszał. Nie mogę pokazywać mojej twarzy, bo on chce to pokazać kiedy indziej.
<laughs> No dobra, niech ci będzie.
Dobra, spróbuję ściągnąć, ale nie obiecuję.
Dobra.
Ale dostanę wtedy, nie dostanę wtedy bana, czy jak?
Nie dostaniesz bana i dam ci admina.
Admina?
Tak, admina.
Dobra, ale nie nagrywasz tego, przysięgnij.
Nie nagrywam.
A ty masz kamerkę?
No, mam.
Aha, to przysięgnij.
Przysięgam.
No ale nie widzę, jak przysięga.
Przysięgam na ten mały paluszek.
No dobra, na mały paluszek to raczej...
A tak, to tak wygląda kamerzysta, co?
No, pokazałem, tylko nie...
Ej, czy ty masz monobrew?
Ale przysięgłeś... Nie.
<laughs> Tak, masz monobrew.
Dobra, nie śmiej się ze mnie, miałeś tego nie na...
<laughs> Nie śmieję się.
Dobra, no pokazałem, ale już się ze mnie nie śmiej.
Dobra, niech ci będzie, nie dam ci bana, ale nagranie na YouTube'a leci.
Jak na YouTube'a?
<laughs> Na YouTube'a lecisz.
Jaki kanał? Idę zablokować to na kanale Marka, żeby tego nie widział. Mów mi twój kanał.
<laughs> Nie powiem ci kanału.
Mów mi kanał, proszę.
Bana nie dostaniesz i tyle, powiem ci. Essa, ziomek.
Ej, nie, nie!
Albo możemy zrobić tak. Prześlesz mi pieniążki na te konto, czekaj. Podeślę ci teraz.
No ja mogę przesłać pieniądze, naprawdę, ale nie, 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 bo Marek mnie zabije, ja wylecę z roboty, nie rozumiesz tego.
Wyślesz mi na to konto bankowe o 1000 zł na PayPalu i nie wstawię tego.
1000 złotych? A może być 10 tysięcy groszy?
<laughs> No nie, 1000 zł.
No dobra.
Dobra, to umówieni jesteśmy.
No dobra, to ja idę już do Marka, piszę już do Lorda Kruszwila. Nie, ale nie wysyłaj tego, weź to usuń, proszę cię.
Dobra, usunę, jak wyślesz.
Nie, nie.
Decydujesz się. Wysyłasz czy nie?
Wysyłam, dobra, za 15 minut do ciebie napiszę.
No, wysłałeś już czy nie?
No, wysłałem.
No dobra, to za chwilę na PayPalu patrzę.
Patrz.
Pokaż. No dobra, i wyślij, no.
Tutaj?
No.
Tutaj, czekaj, patrz, tutaj o i co mam kliknąć?
No. To jest niebieskie, no. O, wysłało się, dobra.
Tak, to się wysłało.
No wysłałeś mi 10 razy, dzięki, dobra, to nie wstawiam tego i hej, jesteś czysty i dostaniesz potem admina, nara. Czemu tak się na mnie patrzysz?
Ej, stary, bo to był kalkulator.
A, gdzieś ej, dobra, nie,
Znaczy, ja wysyłam, dobra, ja wysyłam już.
dobra, nie, w tej chwili dostaniesz bana, się serio chciałeś wysłać mi, ale czemu ty mnie okłamywałeś teraz? Czemu chciałeś mnie okłamać? Ja teraz loguję się na serwer i ja teraz dostam ci bana za chwilę. Wysyłasz już?
Idę, piszę do ludzi, żeby wysyłali ci docy. Dobra, pa, wywalam ci neta, dzięki, dzięki, frajerze, dzięki. Wywalam ci neta, mam tutaj do znajomości.
<laughs> Co? Mnie tak chce wywalić, dobra. Ja wychodzę może z tego. Ja ludzie, dziękuję wam za ten powalony odcinek. Jeszcze teraz do mnie coś tam piszę, wywalam ci neta. A twoja twarz leci na YouTube'a. Nara, dobra, i masz bana. Banujemy go teraz na Facebooku jeszcze. Zablokuj. I go zbanowaliśmy. Dobra, ja dziękuję wam ludzie za ten odcinek. To było serio powalone jakaś rozmowa, bo trafiliśmy na podróbę jakiegoś kamerzysty. Dziękuję wam, zostawcie łapkę w górę, komentarz i nie wiem, czy to był prawdziwy kamerzysta, ale wątpię po tym worku, który miał gdzieś wyciągnięty. Więc dobra, trzymajcie się, cześć i pa, hej.